No, siemanko, siemanko. Witam Was, dzisiaj nowy dzień. Dzisiaj jest poniedziałek. Nie jest taki piękny dzień, jak był cały ten tydzień. Dzisiaj leje strasznie. Teraz już trochę się uspokoiło, ale było z rana totalna burza. Ale nieważne, dzisiaj jest poniedziałek, mija tydzień od czasu podpisania kontraktu. Zobaczymy, czy po tygodniu widać jakieś postępy w porządkach w naszym lokalu. I co dzisiaj? Dzisiaj będzie na spokojnie, ale ze względu na to, że pada deszcz, to za dużo się nie będzie chciało nawet robić. Wczoraj był dzień odpoczynku, bardzo dobrze to zrobił, nawet jak dzisiaj będzie drugi, to też będzie git. Ale dzisiaj i tak musimy jechać do naszego lokalu, bo zamówiliśmy już ekspres do kawy, młynek do kawy, do wody, jedną z lodówek i maszynę do lodu. Także o godzinie 4 musimy pojechać po nią, zapakować i przywieźć ją do lokalu, że tak powiem. A na razie jedziemy do szpitala, bo musimy odebrać wyniki badań, które robiliśmy tydzień temu, czy w ogóle się nadajemy do prowadzenia gastronomii. No, teraz jedziemy do szpitala po wyniki, potem jedziemy do lokalu zobaczyć, uporządkować trochę, żeby mieć gdzie wstawić graty. I zobaczymy. No leje deszcz, także nie wiem, nic takiego się nie dzieje. Dobra, widzimy się potem. O, jesteśmy na miejscu, dojechaliśmy. Pogoda dla bogaczy, że tak powiem. Nic się nie dzieje. Say hello, good morning, dzień dobry.
Dobra.
<laughs> Właśnie się zastanawiamy, co robić. Musimy pomierzyć bar, ściany, stoły, wymierzyć to wszystko i chyba musimy już zamówić dzisiaj albo jutro. I tyle, no po prostu jesteśmy w takim jakby zakłopotowaniu, nie wiemy, od czego zacząć tak naprawdę, ale chyba musimy zacząć od baru, bo trzeba doprowadzić hydraulikę, wodę tam i po prostu tyle. Nie wiem, ja jestem jeszcze zaspany. A, wyniki badań pozytywne, tak, nadajemy się do prowadzenia działalności gastronomicznej. Papiery są na rok czasu, są już wydane. Na razie kawka, żeby się obudzić. I się zastanawiamy, bo obok nas likwiduje się kwiaciarnia, która dzisiaj wszystko zabiera i można kupić bardzo tanio kwiaty. I tak się zastanawiamy, które kwiaty można kupić, które jeszcze tam zostały. Dostaliśmy stół od nich. Ten oto stół od nich dostaliśmy, bo i tak by wyrzucali, elegancko nam się trafił. Nie musimy kupywać. I tyle, i taki to dzionek. Zaraz wypijemy kawę, zastanowimy się, które kwiaty możemy wziąć, a potem jedziemy przewieźć Ekspres do kawy i wszystko umieścić w środku. No i tyle. Taki dzień dzisiaj, dzisiaj dzień numer drugi. Będzie wolny. A zaraz wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda po tygodniu. No i już wam pokazuję, jak wygląda to po tygodniu prac sprzątania. Tak mniej więcej będzie kuchnia. Chyba doszliśmy do wniosku, że to musimy wyrzucić i kupić mniejszy. Jeden tylko taki zlew niepotrzebny na drugi. Całą tą baterię musimy przenieść na tą ścianę, bo tutaj będą też musi hydraulika pójść do ekspresu do kawy i pewnie musimy zamontować inny zlew do tego. Tutaj musimy zrobić stół taki długi, tą ścianę i tutaj taki stół, wszystko zakryć. I tak, to tu będzie lodówka, taka stołowa, może taka cała, jeszcze się zastanawiamy i tyle. Po tą lodówkę w środę ma przyjechać człowiek, zabrać. I tyle. I tydzień mija. Dzisiaj dzień wolny będzie numer drugi. Od jutra trzeba jechać z koksem i naprawdę to bardzo mocno robić. A ja piję kawkę i się zastanawiamy nad kwiatami. O, okej, dobra, zrobiliśmy zakupy. Już jako dekoracja, bo akurat, tak jak mówiłem, kwiaciarnia się zamyka i wyprzedaje wszystkie kwiaty po dużo tańszej cenie, także nam się udało. Trochę się spóźniliśmy, bo już prawie wszystko wyprzedane. Zostały te duże, ale takie potrzebujemy. Już wam pokazuję, jakie kwiaty kupiliśmy. O, takie kwiatki kupiliśmy jako dekoracja. Stół za darmo doszedł. Także gitara. O, także nie wiem jeszcze, jakie umieścimy, ale już mi się podoba. Jest znacznie przyjemniej. O, dobra. To tyle. Jedziemy po ekspres do kawy. Musimy spakować go, rozmontować, bo też nam się udało. Akurat kawiarnia się zamyka. 3 dni temu jednak zdecydowali się zamknąć kawiarnię, biznes im nie poszedł i wyprzedają wszystko. To też nam się uda to dużo taniej kupić niż było planowane. A nie jest to stary sprzęt, bo przez koronę otworzyli to rok temu, ale koronawirus przyszedł i było zamknięte większość czasu i 3 miesiące teraz działali i doszli do wniosku, że nie ma sensu tego prowadzić i po prostu nie stać ich na utrzymanie tego i wyprzedają. Także jedziemy wymontować i przywieźć to tutaj. Dobra, taki to dzień. Lecimy dalej. O, no i dobra. I zleciał poniedziałek, jakoś pojechaliśmy wymontować mikser do kawy, lodówkę i to wszystko. Już wam pokazuję, jak to wygląda. Zastanawiamy się, jak to umiejscowić wszystko. Będziemy musieli zbudować tak naprawdę nasz bar. Musimy to dobrze wymierzyć, bo ja to będę robił tak naprawdę, nie będziemy zamawiać nikogo. No. Tak to wygląda nasza lodówka.
Ekspres do kawy, ice machine. I tutaj mamy jeszcze mikser do kawy, góra jest schowana, tam do gorącej wody. Jakieś gadżety, kubki, nie kubki, słomki i kwiatki z dzisiaj. Także spokojny dzisiaj dzionek. Padał deszcz, trochę nam to wszystko poprzeszkadzało, nic się nie chciało w taką ulewę robić, teraz przestało, akurat wszystko zwieźliśmy. Jutro jazda z koksem. Dzisiaj na spokojnie zwieźliśmy rzeczy i zastanawiamy się, jak zorganizować tą całą kuchnię. Będziemy musieli chyba całą przebudować, trzeba hydraulikę zrobić, wydrążyć chyba dziurę, bo ekspres do kawy musi mieć odpływ i zlew i chcemy go przestawić w inne miejsce. I tak po prostu się dzisiaj zastanawiamy. Czyli nie był to jakiś bardzo pracowity dzień, było zakupów, zwożenie. No i jutro będzie pracowity dzień. No i dobra, to tyle. Taki to poniedziałek. Musimy jeszcze zadzwonić tutaj do sąsiadów, do tych samochodów, żeby jutro nie parkowali, bo jednak będę sam zdejmował tą reklamę, bo jak dzwoniliśmy się dowiadywać, ile kosztuje zdjęcie reklamy jednej i drugiej. Jak nas policzyli, to ja powiedziałem, że ja to nie wiem, zrzucę, wejdę tam sam i sam to zrobię, bo po prostu nie stać nas. Jest to za duży koszt po prostu, żeby to tylko zdjąć, bo tutaj musi przyjechać dźwig, dwie osoby i zaczęli nam tłumaczyć. Nie da rady, ja to sobie zrobię sam, no nie wiem jak, ale zrobię to sam. Za takie pieniądze to wymyślę, jak to zrobić. I to tyle na dzisiaj, na poniedziałek, także do juterka, zobaczymy jutro, będziemy robić i robić i zobaczymy, czy będą podstępy.